<laughs> Bomba atomowa, no! SpongeBob! Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym odcinku z Maneater. I w sumie chyba ostatnim odcinku z Maneatera, bo nie wiadomo, coś będzie po tym, jak zrobimy całą zatokę. Zostało nam, no, znaczy trochę ponad 40% nam zostało i to będzie koniec zatoki, tak? Porobimy sobie zadania, najpierw robimy sobie zadania i jak widzicie, jesteśmy całym bioelektrycznym rekinem. Całym! Dlatego potestujemy sobie go na tym odcinku. Wiadomo, że cienistym więcej graliśmy, kościstym na pewno już graliśmy. Najwyżej może jeszcze cienistego później weźmiemy. Sobie jeszcze cienistym zagramy w tym odcinku, jeszcze zobaczymy. Ale jak widzicie, wszystko mam legendarne, wszystko mam, zdobyłem, co się da w ogóle zdobyć w całej grze, oprócz jednego ulepszenia, które się pojawi gdzieś tutaj. To będzie takie jedno ulepszenie, no ale jest, zdobędziemy po prostu blokując rzeczy na tej zatoce, co mamy. Na samym starcie jeszcze chciałem pozdrowić moich wspierających burgerków. Skarpetka UW, Kapi YouTube, Uldi, Jakub Samuel, na pewno Łukasz, dziękuję wam za wspieranie mnie, za burgerka na moim kanale, a teraz lecimy robić questy. Lecimy robić questy. Czy ja biję jakoś dużo? Jak jestem cały elektryczny? Chyba nie za bardzo. Biję w miarę normalny damage. Dobra, idziemy do tego questa. Chodźmy tutaj. No, zapomniałem, co się znacza, tak? Coś tutaj zaznacza i musimy zabić rekiny. Ciekawe, co nasza umiejętność robi. Co nasza umiejętność robi? Nie jestem pewny. Jak zjadamy, to ona się napełnia, dobra. Ja ją teraz aktywuję. Aktywowałem. O kurde, co się teraz stanie? Jo, ale muza! <laughs> Ale muza, co jest? Jo pitole, słyszycie to? Ale zarąbiste, kurde! Ale zarąbiste, ej! Ale to jest kozackie te super umiejętności. Chwila, ja muszę zobaczyć, co ta umiejętność robi. Podczas działania, zobacz, gdzie to jest? To jest chyba ciało, tak? Czy które to było? Głowa. Po aktywacji ta gałąź ewolucji daje zdolność eksplozja błyskawic. Regenerują ją, pożerając inne istoty lub zadając obrażenia. Okej. Eksplozja błyskawic osłania cię aurą błyskawicy, która poraża prądem wszystko, co się zbliży. Czyli się odporność na obrażenia zasięgowe, na obrażenia elektryczne. Okej, czyli daje taką malutką odporność dość gównianą, <laughs> ale to chyba zadaje po prostu obrażenia też w okolicy. No, ładnie to wygląda, fajną muzykę, ale moim zdaniem jest słabe. Moim zdaniem jest dość słabe, ale przynajmniej jest ładne, tak? No ale wygląda mega kozacko. Właśnie, my coś bijemy? No nie wiem. Coś tam bijemy, ale zdecydowanie kości jest dużo lepszy. Ewentualnie jeżeli chodzi o super umiejętność, to cienisty jest zdecydowanie najlepszy, jeżeli chodzi o super umiejętność. Dobra, możemy sobie ją włączyć. Włączmy sobie ją. <laughs> Pum! Pum! O yeah! Ale zarąbista. A ta muza jest świetna, dobra. Zjadamy te rekiny, mycie z głowy. Nie no, świetna jest ta muza. Uwielbiam ją. Jest zarąbista, dobra. Zostamy jeszcze jeden, to jest ostatni. I to jest z głowy. Nie będę bił więcej tych, oleję resztę, ponieważ my punktów nie potrzebujemy. My nie potrzebujemy ani trochę punktów. Ani trochę tych punktów nie potrzebujemy. Dobra, no zanim będziemy robić questy, no to myślę z tymi znacznikami w sumie. Weźmy te wszystkie znaczniki, zróbmy, a potem jako ostatnie będziemy robić po prostu questiony, bo questiony nam gierkę skończą. Dajmy jeszcze przed tym lepiej zająć się znacznikami. Kurde, coś dość daleko nie powiem, ale to chyba szybko, tak, szybko tam dopłyniemy mniej więcej. Tak, pogramy w połowie tym bioelektrycznym i tak jak zrobiłem, nie wiem, mniej więcej z połowy od tych tutaj znaczników, to wrócimy się i zamienimy się w cienistego po prostu. Tak, żeby było mniej więcej równo, żeby móc obadać wszystkie te rekiny. No wiadomo, kościstym graliśmy przez cały odcinek, więc więcej na razie puskać go nie musimy. No oczywiście będziemy grać różnymi rekinami, jeżeli coś więcej do roboty będzie w tej grze, ale wydaje mi się, że raczej w tej grze już więcej do roboty nic nie będzie. Oprócz właśnie zrobienia tych znaczników Tych kilku questów i koniec, ale nie powiem, że jeżeli chodzi o wygląd, bioelektryczny jest chyba najładniejszy. Serio. Jeżeli chodzi o wygląd, bioelektryczny jest mega piękny. Jest przepiękny, dobra. Następne znaczniki to jest następny. Czyli mam tylko ściora blisko, to zrobię go jak on jest tak blisko.
This shark is a sort of super scavenger, completely lacking in what may be called dietary discrimination.
Zniszcz cel. Który cel? A, ten! Dietary Discrimination. <laughs> Dobra, umiejętność! Boom! Chodź ode gnojem, pyk, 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 pyk.
The man-eater's longevity depends on her nutrition.
Ale nawalamy elektrycznością! Boom! Dobra, gnoje, niszczę wam ten jacht. I to było na tyle. Koniec zabawy, gnoje. Koniec zabawy, gnoje.
20-karat gold fixtures, two discos, circular staircases, and a pool, the Shadow still only Port Clovis's second most ostentatious yacht.
Pyk! No i koniec. Mam ich się zabijać? Nie muszę. Dobra, to nie będę się z nim bił. A wyszukuję jakieś gnoje. Ale to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia, bo no my nie będziemy się bić z tymi ludźmi. Mam 10 level maksymalny. Nie wiem, czy się stanie, jakbyśmy mogli większy bijać. Raczej znaczenie by się ciekawie nie stało. O! Ostatnia tabliczka, pyk! No i mam wszystkie tabliczki kończone. Zbierać śmieci, dostałem osiągnięcie. <laughs> Okej, dobra. Idziemy tu na następny tych. Następny zakaz zapytania. Zniszcz cel. A właśnie, mam tu cel. Gdzie jest ten cel? Tutaj? Gdzie mam ten cel? Ten cel jest gdzieś tu po prawo. Tam jest, co to jest? Siema, kumplu. Polowanie na kaszalota. Dobra, wiem tego kaszalota. Pyk! Chodź na kaszalot. Nawalamy się z tobą. Pyk! Pum, pum, pum. Dobra, nie mam jakiegoś super wielkiego damage'a, ale przynajmniej mam elektryczność. Pyk! O tak, kurde, ta orka jeszcze mi nawala. We dwóch się ze mną nawalają. Dobra, nie ma znaczenia. Nawet tych dwóch rozwalimy, bez problemu dwóch rozwalimy. Teraz będziemy mieć umiejętność, dobra. Mam umiejętność, włączyłem umiejętność. Pyk, pyk! Więcej elektryczności. O tak. <laughs> Czy on się zesrał? Słyszałem przez chwilę takie <laughs> nie wiem, czy to były po prostu jego odgłosy takie z twarzy, czy on się po prostu ze strachu zesrał, czy co tam się wydarzyło. Nie wiem, powiem. Dobra, orka spada z tym gnojem. Nie wiem, to do końca. Quest zrobiony. Chodźmy do znaczniku. To gdzieś znacznik. O, znacznik, weźmy tego znacznika, czemu nie? Mam 8 na 9.
This recreation of the Titanic was so accurate, 1,500 people died during its...
9. Okej. Titanic to był? To nie wygląda, jakby to było jakieś duże, szczerze. Wygląda, jakby to było w miarę małe. Nie przypomina Titanica. No dobra, wchodzimy tędy, zobaczmy, co jest tutaj. Tutaj na pewno mam tak, mam tę skrzyneczkę, więc fajowo. Włożę sobie ją 14 na 21 i to w środku nic więcej nie ma, dlatego wchodzimy stąd.
Mutagen 23 is certainly heating up the evolutionary arms race.
Co jeszcze mam? Dobra, następne znajdźki. Tu już sobie znajdźki zrobiliśmy. Zacznijmy może od góry. Zróbmy te trzecie i w sumie jak zrobimy te trzy znajdźki, to chyba zmienię na cienistego. Ten bieg jest strasznie ładny, kurde. To, grajmy na razie dalej. Wywalony, grajmy na razie dalej. Najwyżej zrobimy wszystkie znaczniki nim, a cienistego po prostu weźmiemy na quest. O, tak będzie może fair bardziej. Bo te bioelektryczne nie graliśmy w ogóle prawie, dlatego dajmy mu trochę więcej czasu. A ładno on jest naprawdę, jest mega ładny, kurde, ten bioelektryczny jest naprawdę strasznie piękny. Mega ładny ten bioelektryczny. Dobra, to mamy skrzyneczkę i tam będziemy mieć jeszcze jedną skrzynkę, zakładam. Tak, jeszcze jedna skrzynka, tego sobie obierzemy.
Not really a gourmand, the bull shark just about anything.
Nie żeby one jakieś potrzebne teraz były, bo już w sumie średnio są potrzebne, ale zbierzmy wszystko, żeby było na 100%, nie?
In the kill or mutagen provide benefits life.
Na 100%, dobra. Otwieramy to i tutaj powinniśmy mieć jeszcze jedno jakieś przejście w dół. Tylko do czego to przejście prowadzi? Coś tam na dole jest? O, coś tam jest na dole. I albinosik malutki, weź to albinosik, dobra, zjedzmy cię. I wchodzimy tu chyba... Dasz, gdzie się wchodzi? Jak wyjść z tej skrzynki tam? A, tędy, dobra. O, ale ukryta skrzynia, jo, ale jakie ładne miejsce.
The scavenger is often quite content to dine on whatever wastes fall to the ocean floor.
No strasznie ładne miejsce, wow.
Kurde, ale ten projekt też jest piękny po prostu. On ma, zdecydowanie ma najładniejszy wygląd ze wszystkich rekinów. Zdecydowanie najładniejszy, dobra. Tam jest znajdźka, chodźmy do niej. No jest tutaj, dobra, do niej. Tutaj znaczę sobie ją. Zdecydowanie najładniejszy rekin. Jest przepiękny po prostu, przepiękny. No ale cienisty jest najpotężniejszy, to jest pewne. Do takiego grania po prostu, robienia rzeczy, odblokowywania.
The shark demonstrates the importance of getting enough minerals.
Cienisty jest zdecydowanie najlepszy, ale kościsty jest najlepszy. O, polowanie na żarocza białego alfa, dobra, zjedzmy go. Cienisty ten, kościsty jest zdecydowanie najlepszy na odblokowanie bioelektrycznego. Zdecydowanie najlepszy i w świecie wiadomo, że kościsty jest najlepszy na statki, nie? On jest najlepszy na statki, ale cienisty jest najlepszy taki ogólnie, tak po prostu grania. A bioelektryczny nie wiem, bioelektryczny dla wyglądu jest po prostu. Co te orki mnie atakują, gnoje? Spadaj stąd orki, dobra. Zjadłem tego gnoja. Co orko bić nie będę, nie ma sensu. Już tyle tylko orku biłem, nic z tego nie będę miał, że ją biję. A punkty mi potrzebne nie są, dobra. Idziemy tutaj, tam mamy jedną z ostatnich znajdźek, jakie są w ogóle już w grze. Pyk! Ciekawe, czy jest jakiś ukryty poziom. Pewnie nie, ale jakby był, to nawet byłoby fajnie.
No one can tell what may be found in the sharks ocean's garbage.
Byśmy mogli nagrać z niego odcinek. No zobaczymy. Wszystko może się stać, tak? Wszystko może się stać, dobra. A mamy jeszcze trzy znajdźki jeszcze, dobra. No to bierzemy tutaj dwie, co są. O! To jest ostatnia tego rodzaju, dobra. Ostatnie... Co to? SpongeBob! O, zmieszana chrząstka, mamy zmieszaną chrząstkę, czyli ostatnią rzecz w grze.
Sea sponges' demand for pineapple homes is deforestation throughout Costa Rica.
LOL, ze SpongeBoba! Ze SpongeBoba, ale fajowo.
But being brainless, sponges rarely weigh the conscience.
<laughs> Fajowo. Dobra, teraz pytanie, jak wejść tam, o, do tej znajdźki tutaj, bo ja nie widzę nigdzie żadnego przejścia fajnego. Pożrij 5 ludzi. A tutaj, dobra, co w sumie zjem ich, czemu nie? Chodź tutaj, ale co ty? Tak potrafi to orka? To jest powalone. Ja jestem mega rekinem. Czemu orka to potrafi? Co za frajer jeden, dobra. Ja tylko jestem tutaj, żeby zjeść tych gnojów i nic więcej.
And so began their reckless extermination.
Dobra, orka, zostaw mnie, frajerze. No zostaw mnie. Ej, dobra, chcesz się nawalać? Dobra. Pyk! Nawalamy się w takim razie, gnoju. Myślisz, że możesz mi bić, tak? Myślisz, że możesz mi gryźć tak po prostu? Frajerze? To ja mam 500 milionów lat ewolucji! Gnoju! Nie masz ze mną żadnych szans, frajerze. Dobra, rozwalamy to orkę gnoja. Myślisz, że masz ze mną szanse jakieś? Nie masz żadnej szansy, a ja cię ugryzę, by, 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 by. No i nara, nie macie. Co za frajer jeden. Myślisz, że możemy tak sobie po prostu gryźć? Nie, takiego rekina.
Better believe those sewer lines need work.
Powaliło go coś chyba.
I've had campylobacteriosis, cryptosporidiosis, leptospirosis.
Dobra. <laughs> Leptospirosis, Cryptospirosis, <laughs> co?
Let me tell you, partner, that ain't no joke.
A to śmiesznie brzmi, jak on to mówi, coś to śmiesznie brzmiało. Dobra, mamy 20 na 21, czyli została nam ostatnia skrzynka do zdobycia.
This mineral supplement wouldn't be necessary if this shark ate a more nutritious, well-balanced diet.
Ostatnia. Czyli ta. I to mamy kościoły wszystkie zrobione. Wrócimy się teraz do naszej bazy i resztę kościołów zrobimy całym cienistym, wydaje mi się. Bo całym cienistym jeszcze tak całym, całym nie graliśmy nigdy. Graliśmy prawie całym, ale nie całym. Dlatego zagramy sobie całym. Zobaczymy, jaką szybkość maksymalną może on osiągnąć. I przy okazji zobaczymy tę nową umiejętność, którą zdobyliśmy. Dobra, jak tam wejść? Ktoś mi powie? Tam jakieś musi być przejście gdzieś. Tylko nie mogę tego przejścia znaleźć. Dobra, ta orka mnie nadal gościu goni. Tędy może? Nie no, nie tędy. Muszę znaleźć gdzieś wejście. Zakładam, że już te... O, tu jest to wejście, dobra. Już to wejście odblokowałem, tylko <laughs> nie zebrałem też nie wiem czemu. Pyk! Ostatnia skrzynka! Badacz morskich głębin.
Protein caches like this one are a convenient and tasty way for Sharks to increase their protein intake.
Osiągnięcie odblokowane. Dobra. Teraz idziemy do naszej bazy i zmieniamy seta na całego cienistego i zakończymy grę całym cienistym. Przy okazji zobaczmy tę umiejętność i weźmy ją za, nie wiem, za sonar, bo nie potrzebujemy sonara. A, odporność na obrażenia, okej. Czyli to jest do, no to jest do walki, nie? No, w sumie nie potrzebuję tego. Lepszym to oczywiście, lepszy sobie to na maksa, bo możemy, nie? Możemy lepszy sobie na maksa, ale nie potrzebujemy tego, dobra, mamy na maksa, jest git. Tylko ja sobie wezmę to, to jest na razie póki co bardziej chyba przydatne, zobaczymy. No i bierzemy cienistego, tak? Bierzemy cienistego. Cienista głowa, cieniste zęby, cieniste płetwy i cieniste ciało i cienisty ogon. Pyk! Jesteśmy cienisty. Dobra, czy ja mogę już szybkość jeszcze zwiększyć, czy nie za bardzo? Prędkość lądowania, czas przetrwania na lądzie, nie wiem, to jest to, co jest na lądzie. No, ty mogę nosić prędkość, ale to muszę być obity. To muszę być obity, że to działa, dlatego wydaje mi się, że tego brać nie będę, useless. A tak to nie za bardzo tego prędkość nie zwiększa, to daje 15% odporność na obrażenia, co jest trochę useless. <laughs> Nie, raczej tego nie potrzeba nikomu, szczególnie jak się ma full kościstego ewolucję. No i tym właśnie akcentem zrobiliśmy wszystko na legendarne, wszystko lepszyliśmy na maksa. Zostało nam jeszcze masę punkcików, więc w tej grze jakoś farmić super nie trzeba.
Peace of the grotto enables shark to approach the world with greater confidence.
Ale no, szybcy jesteśmy, to jest fakt, tak, jesteśmy bardzo szybcy. Juuu! Ale jesteśmy szybcy! What, to mamy kościorę chyba, tak. Poszukiwano taka, no bijemy gnoja. Pyk! Chodź tutaj! Mam teraz mega wielkiego dipsa! Pyk, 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 chodź tutaj, gnoju! To jest chyba największy dips, jaki można osiągnąć tak po prostu. Bez żadnych innych takich sposobów, że tak powiem, czyli, no nie wiem, jesteś obity czy coś takiego, dobra. Coś zjadłem niechcący w twarzy, coś mam, ale mniejsza o to. Walimy tą orkę, nie. Zdecydowanie cienisty ma największy dip ze wszystkich, a my jeszcze swojej umiejętności nie aktywowaliśmy, która to jest OP.
Referred
Plus jeszcze truciznę mamy, nie?
is certainly to its reputation.
Która też coś bije, dobra. Zjedzmy sobie go całego, cały zjedzony. I teraz idziemy questa następnego. Następny quest jest gdzieś tutaj, dobra, to pójdźmy tam. Pójdźmy na samą górę. Zobaczmy, jak na górze ja pływam szybko. Pod wodą pływam mega szybko. O kurde, co? Co? Ale on wyskakuje wysoko, ja pitole. Nie no. Jesteśmy mega szybcy, gościu. Jesteśmy naprawdę, jesteśmy super szybcy. Ale wydaje mi się, czy ja pływam pod wodą, szybciej pływam. Ty no, jak ja pod wodą trochę szybciej pływam, mi się wydaje, nie jestem pewny, ale możliwe, dobra. Ale i tak czy siak, pływamy strasznie szybko, jest to mega przyjemne, nie? Czyli zdecydowanie do takiego pływania, łażenia sobie, damage jest najlepszy, bo praktycznie jest takim połączeniem kościstego, a cienistego, co wydaje mi się, że potrzebne nie jest raczej, bo no, kościsty wiadomo, do statków tylko, a cienisty do wszystkiego innego. I to w sumie tyle. A bioelektryczny jest taki w sumie, nie wiem, taki useless trochę się wydaje ten bioelektryczny. Zjedzmy sobie tego albinosa, nie wiem po co, ale zjedzmy sobie go. Musimy zjeść tych nurków, którzy są pod ziemią, tylko no tu jest dziurka pewnie jest, ale nie wiem właśnie gdzie, bo kiedyś ją pewnie otwierałem, teraz nie pokazuję. Dobra, rozwalmy to przed tym, rozwalmy sobie to przed tym. Pyk! Spowolnienie czasu, gnoje! Spowolnienie czasu, frajerzy! Spowolnienie czasu! O ja, pyk! Dobra, włączymy naszą umiejętność do tego, mamy spowolnienie czasu, no i tak wolno pływają.
Sharks are the same reason we all do to
I bum! Zniszczone. No i tyle, no. Nie ma was gnoja, dobra. Teraz, jak tam do tych typów wejść? Muszę znaleźć wejście gdzieś. Mam nadzieję, że to wejście nie jest tak. O, tu jest wejście, dobra. Fajnie, że znaleźliśmy to wejście w końcu. Myślałem, że jakoś mega daleko będzie. To było ciężko je znaleźć, ale dobra. Mamy wejście, idziemy do nich. Jesteśmy ultra szybcy i zjadamy tych gnoju. Nie ma nurkowie, nie będziecie sobie pływać w jaskiniach. Kurde, jeżeli mam być szczery, to w realu z chęcią bym w takiej jaskini popływał. Naprawdę, bardzo.
Jeżeli byłaby tak samo piękna, to bardzo bym chciał ponurkować. Ogółem nurkowanie jest fajne. Chciałem kiedyś spróbować w życiu. Jeszcze nigdy nie próbowałem, ale mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości będę miał okazję spróbować.
As I said, Captain, this sunken treasure somewhere.
Dobra, idziemy stąd. Mamy prawie wszystko zrobione. Zostały nam jakieś 2-3 zadania maksymalnie.
Funded a diving expedition every year for 10 years.
I będziemy chyba mieć finalny pojedynek z PT Łuską, mi się wydaje. Raczej. Będziemy mieć niedługo. Tędy chyba można wyjść, tak, tędy można wyjść. Następne zadanie, jakie mamy, jest... O, to było ostatnie. To są ostatnie zdanie, dobra. Albo się pojawi jeszcze jedno, albo to jest koniec, dobra. To mam ostatnie zdanie. I musimy rekin młotów pokonać. Dobra, to będzie łatwe. Wolnimy sobie czas i zobaczymy, jak szybko ich rozwalimy. Chodźcie tu, rekinki młoty.
The powers of society action.
Chodźcie tutaj, gnoje. Rekin młot.
Stop Mother Nature.
Dobra. Pyk! Nie, no dobra. Dużo więcej bije. Zdecydowanie dużo więcej bije. Dobra. Wolę umiejętność. Py, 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 py. Jeszcze jeden! Więcej! Więcej dawać jeszcze! Dobra, nie chcę tego kaszalota walić, tylko rekiny młoty. Pyk! Jeszcze jeden! Pum! Dobra. Trochę ich potrułem mocno.
Even for a fight, this
Pyk! Teraz ty! Pyk! Ała! Ej, tak nie można! Kaszalot, frajerze! Chcesz się ze mną serio nawalać? Dobra, zaraz będziemy się nawalać, gnoj, jak chcesz, czekaj. Tylko ja rozwalę te rekiny młoty najpierw, zanim będziemy się nawalać. Jeszcze zostało mi... Jeszcze dwa mi zostały tylko. Jeszcze dwa i w sumie to jest ostatni. Kurde, dużo tych rekinów młotów przeżyje. Dobra, wezmę sobie tego tutaj. Tutaj gnoju. Pyk! Zjem sobie go, odpalamy pełne tempo i walimy tego kaszalota gnoja. Walimy tego kaszalota. Pyk, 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 pyk. Chodź to kaszalot, po tobie gnoj jest. Znowu się spierdział, frajer. On się spierdział ze stresu, gnój. Walimy go, dobrze. Pyk, pyk. Trucizna! Chodź tutaj, frajerze, nie uciekaj ode mnie. Trucizna, pyk, pyk, więcej trucizny, dobra. No i po nim jest, nara gnoju. Możemy sobie go zjeść, możemy sobie jeszcze tego zjeść. Mogę sobie jeszcze tego zjeść w sumie, czemu nie? I powiem, koniec. Dobra, mam ostatniego questa. Zabij alfę, masz wieloryba. O kurde, mamy jeszcze jakiegoś gościora jeszcze. Kurde, ten quest jest daleko, dobra, ale co dopłyniemy go do niego na spokojnie. Dobra, mamy tu prawie wszystko na 100% zrobione, ja pitole. Czy coś na tych mapach zmieniło? Nie, nic się nie zmieniło, tylko tutaj jest zatrute, dobra. Płyniemy tam, płyniemy po prostu. O nie, no patrzcie, jak szybko te metry idą. Zdecydowanie, płyniemy dużo szybciej niż inne rekiny. Mega szybko płyniemy. Ta co się mi ogląda. Co ja słyszałem? Co ja słyszałem? Za mną jakiś dziwny dźwięk, jakby jakieś motorówki, ani za mną nie ma, co jest? Dobra, czyli to będzie przedostatni quest raczej. Raczej przedostatni. Wątpię, że to będzie ostatni quest, bo musimy się jeszcze z Petobuską przecież pobić, nie? Na sam koniec raczej. No to jest jakieś ciekawe, ciekawe, czy coś za nim jest. Raczej nic za nim nie ma, bo raczej byłaby jakaś znajdźka, jakby coś było. No ale tam dałoby radę skoczyć pewnie. Ale księżyc. To jest księżyc końca i początku, tak. A w ogóle, patrzcie, jak tu niebo dziwnie wygląda. Wcale dziwnie niebo wygląda.
Sailors of you that the mere sighting of portended the death of a crew.
Jak nie w ogóle planeta Ziemia, tylko jakaś inna planeta tak wygląda. Idziemy. O kurde!
The cetacean assassin, the sperm whale.
O kurde, <laughs> waleń zabójca, kaszalot spermacetowy. Dobra, gnoj jeden. Ja ci dam spermacetowy gnoju. Chodź tutaj. O tak! Pyk! On jest wielki! Dobra. Nie ma ze mną szans. Super umiejętność! Pum, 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 nawalę go, nawalę go!
Pety po prostu, wszystko co masz. Nawalaj go cały czas gnoja. Cały czas gnoja. Pyk, pyk. Już ma połowę HP frajer, dobra. On nie ma żadnych szans w ogóle ten typo. Totalnie żadnych nie ma ze mną szans. Nie no, patrzcie na to.
Back in the good old days, the world practically ran on sperm whales.
Ja chyba nakładam trutkę za każdy atak dzięki temu. Podprogowe uniki. O, nowa umiejętność, jednak jest jeszcze jakaś inna.
Now we can only watch them from afar, dream their skulls for all that sweet spermaceti.
O, dostałem trzy osiągnięcia aż. Dobra, rzuć okiem na nowy okręt Pety. Pety, o kurde. Czyli teraz będzie finałowa walka. Mamy tu gdzieś grotę. No, mam blisko grotę. Przejdźmy się do niej, przynajmniej tepnę się będzie szybciej. Tepnę się do tej groty i zobacz tą nową super umiejętność, co to jest? Wrogie ryby mniejsze niż 50% twojego rozmiaru są względem ciebie naturalne. A takie sobie zwiedzać w sumie tę krainę. Dobra, mogę zrobić tak? Co zadaję? Mam na maksa. Wrogie ryby mniejsze niż 90%. Okej, czyli teraz większość ryb nie będzie mnie atakować praktycznie. Praktycznie mojego rozmiaru. Tylko dopiero większe ode mnie będą mnie atakować. Okej. No ale ja tego nie potrzebuję do niczego, nie? Ja tego do niczego nie potrzebuję. Do tego mniejsza. Pójdziemy takim setem. Mogłem tam więcej obrony sobie ogarnąć i inne takie rzeczy.
Even for sharks, it's important to take personal time for sober self-reflection.
No ale to niepotrzebne jest, bo no i tak wygramy. Tak wygramy z tym petą łuską, bez większych problemu. No chodźmy. Ostatnia finałowa walka, prawdopodobnie, w grze Maneater. Dobra, zobaczmy cutscenkę. No, PT łuska.
Pete has a new boat, and from the looks of it, there are several features probably not legal for civilian use.
No, ma nową łódź. <laughs> No co ty? <laughs> Bomba atomowa, no! No, jeżeli ma bombę atomową na statku, to chyba nielegalne na pewno.
So you found me.
No dobra, masz mnie i co teraz?
So what?
Pete, I don't know what all this is, but you're scaring us.
<laughs> What you gotta be scared about? You a shark?
Pete, I don't want to, but I think we need to get the police, maybe the Coast Guard involved.
You think I'm crazy?
O kurde.
No.
Ja pitole, co jest?
I'm the most sane man you ever seen.
Co jest?
I didn't get here easy.
Ja pitole.
And when some shark take everything I got, I give her the same chance she gave my boy.
<laughs>
None!
Rozumiem go trochę, nie, ale...
Now get the f off my boat before I kill you too. The f I say!
<laughs> Dobra, dawaj, pokaż co masz.
Hope you got a hunger on! We serving shark etouffee tonight!
<laughs> Dobra, zobaczymy, gościu, zobaczymy. Twoje bomby atomowe nie są dla mnie straszne, gościu. Jak ja mogę czas spowolnić, typie.
Pete has built an impressive battleship, but will it be enough to endure the prehistoric might of a mega shark?
Impressive Battleship, dobra, idziemy się z nim nawalać, to jest ostatni quest w grze. Idziemy się z frajerem nawalać. Gdzie jest ten quest w ogóle? A tam jest, dobra. W takim ciekawym miejscu w sumie, ale idziemy tam. No, nie powiem, Mega Rekin kontra Peter 522. Zmierz się z Petem i jego wyremontowanym okrętem wojennym z II wojny światowej. <laughs> Dobra, dawaj, gościu! Nawalamy się, nie ma, no nie ma, no nawalamy się po prostu, no. Nie ma szans żadnych, gościu. Nie ma żadnych szans, dobra, ostateczny pojedynek.
Hello there, girlie.
<clears throat> Witaj, dziewuszko.
You can see, I came prepared today.
Witka, dziewuszko, jak widać przyszedłem dziś przygotowany. Dobra, gościu, dawaj, lecisz. Oh yeah!
I'ma beat you up real purty.
Pyk, pyk, pyk. Ło, ile HP to mi zdejmuje, dobra. Ululululu, ile HP to zdejmuje. Dobra, Petełuska. Wierzę.
Nie, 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 nie! Muszę coś zjeść! Kościsty był lepszy raczej, wydaje mi się, wiecie? To był kościsty lepszy zdecydowanie. Muszę mu to rozwalić. Pyk, pyk, pyk. Ała, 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 to. Kościsty był zdecydowanie lepszy, mógł kościstego wziąć. Dobra. Super! Jednak... O nie, nie! O nie, nie! To unik! Zjedz to jeszcze! Najedź się! Najedź się wszystkim! Ja pitole! Co tu się odwala? Dobra, muszę zjeść więcej tych. Ej, jak ja mam tego... Jak ja mam go rozwalić? Dobra, muszę chyba namierzyć tą bombą w to, nie? Czy jak to mam zrobić? No bo ja tu nie dojdę do tego. Chyba że wezmę rybę, o. Kurde, nie chcę jeść ryby, cymbale, no. Czy mogę ugryźć tą torpedę? Mogę! Pyk! Ja pitole! Mogę torpedy brać i rzucać w niego, dobra, zarąbiście. Skąd ty tych chłopców wziąłeś? Pyk, ała, no nie! Chciałem ją złapać, dobra. Czy mogę machi maki wziąć i... Wypuściłem machi, no dobra, mniejsza. Dawaj, dawaj, torpedę. Dobra, muszę chyba sprawić, żeby torpeda zgasła. Wtedy dopiero złapać. Dobra, już wiem, jak to działa. Zrobimy to. No, leczę się trochę. Czemu nie? Dobra. Uniknijmy torpedy. Torpeda mnie nie znajdzie, dobra. Co jest to torpeda? Chodź tutaj, torpeda. Chodź tutaj. No, mam torpedę. Nie! Torpeda! Chodź tutaj. No, chodź tutaj, torpeda. No, następna torpeda, chodź tutaj. Pyk! Brum! I uwaga. Pyk! Boom! There we go! Teraz możemy się, kumplu, nawalać, frajerze. Teraz, no, mam trochę mało HP. Muszę przejść, że mam mało HP. Jednak te umiejętności na odporności damage'a mogłyby się przydać, ale dobra. Ała! No, muszę zjeść coś. Szybko, dajcie jakieś większe ryby, żeby się najadł. Nie ma tu ryb żadnych. Tam są, dobra. Chodź do maki maki, zjem cię szybko. Chodź ty, ciebie też zjem. Ciebie też zjem. O, foka do życia. Foka daj do życia, ciebie zjem. Dobra, unik, unik, dobra, chodź tutaj. Biorę cię, pyk i rzucam w tego, do, kurde, no zniszczy mi petardę, frajer. O, chodź do petarda, pyk. I szybko w nie, no nie, znowu mi pada petarda, bo te gnoje we mnie strzelają. Frajerz, dobra, walić petardy, nawalam się w statek. Spowolnienie czasu, pyk, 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 pyk. Klatka się zniszczy, dobra, klatka zniszczona. Dobra, teraz mogę wyskoczyć. Co jest? Przychodź, co jest? O nie, posiłki. Kurde, to zdecydowanie by kościsty się przydał bardziej. Oj, kościsty się przydał. Posiłki leci. <laughs> No nie, nie, wziąłem nie tego rekina, <laughs> wziąłem nie tego rekina, czy mogę? Mogę zmienić rekina, proszę. Wziąłem nie tego rekina, panowie i panie, no nie. Dobra, walimy ich już tym rekinem. Muszę zniszczyć te statki wszystkie. Uniki, trucizna, pyk. O tak, dobra, więcej. Dawaj, zjedzmy ich wszystkich z góry najlepiej. Bo mój damage na statki nie jest najlepszy. Więcej, chodźcie, dobrze. Jeszcze. Musimy potem się napić posiłków, a potem możemy petardę nawalać. Dobra, walimy te statki. Oh yeah.
Want some meat, gnoje? Dawać! No, zwolniony czas! Pyk! No, chodźmy do tamtego. Pum! O tak. No, 2 na 3, 2 na 3 został ostatni. Gdzie jest ten jeszcze jeden? Tu jest ten jeszcze jeden. Ale jestem szybki! Jo pitole! Jestem okropnie szybki! Dobra, rozwalamy ten, dobra. Rozwalone są wszystkie, teraz to PTUska. Gdzie jest PTUska? To jest PTUska? Ja pitole! Muszę znowu... No, muszę znowu uniknąć tego. Kurde, trafiło mnie to. Dałem sobie petardę, gościu, daj petardę. Jakbyśmy byli kościsem, to nie musielibyśmy unikać tych petard w sumie. No, a pyk! No kurde, petarda, chodź tutaj! Szybko! Wezmę tą petardę. Chodź to petarda! No nie, wybuchła, no kurde. A on traci HP ten typo, on traci HP, bo go utrułem, ale fajowo. No, petarda łapie cię i teraz strzelamy. No nie, czemu mi uciekła? Co jest? No kurde, no, co jest z tymi petardami nie tak? No a teraz trafię? Pyk! Teraz trafiłem, dobrze. Jeden typo sobie <laughs> wypadł, to tylko sobie go zjem, czemu nie? Unik! Ugryzę to teraz, dobra, pyk i... No, czemu wypadło? No, unik i łapię to. I teraz, pyk! Pum, nie ma, nawalamy go. Pum, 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 pum. Dobrze, nie musimy na rekina zmieniać. Nawalamy go, trujemy ten statek cały, żeby się rozwalił. Dobra, pyta łuska, jeżeli mam ci coś powiedzieć, to bajo bajo. <laughs> Bajo bajo, pyta łuska. Władczyni głębin, królowa oceanu, zemsta jest moja. Dobra, 3 osiągnięcia dostaliśmy. Jo, pitole. O kurde. O kurde, <laughs> o kurde. O nie.
You cannot do.
O nie. Jo pitole. Obżarłem go całego. O nie. Co tam jest? Nie! Nie!
Laissez le bon temps rouler.
O nie! O! What? Co jest? Ej, no nie zginęliśmy? Nie gadaj, nie wierzę, nie uwierzę w to.
I suppose there's a lesson to be gleaned here. Something about how the increasing commodification of the natural world has placed humans on a collision course with an environmental apocalypse.
Okej.
But this is a basic cable show where people tune in to watch sharks kill people and people kill sharks.
Oglądaliście program Łowcy Rekinów kontra Ludojady.
So until next fishing season, this is Maneater.
Ja pitole. Czyli to jest zapowiedź, że będzie druga część, tak? Że może być druga część, tak trochę powiedział. Jakby mógł być Maneater 2, coś takiego. No w sumie nie narzekałbym, jak wyszedł Maneater 2. Jakby zrobił go jeszcze lepszego niż to, to w ogóle byłoby już totalnie kozacko. Gra była świetna, mega mi się podobała. Zrobiliśmy na 100%, więc fajowo. Odkryliśmy wszystko, co było w tej grze. Naprawdę fajna giera. Zarąbista giera. Jakby kiedyś postanowili zrobić coś z tego stylu, tylko może nie zrobić bardziej otwarty świat, taki mega otwarty świat, to było naprawdę ciekawie. Czy, jeżeli to pominę teraz, coś się stanie? Maneater, gratulacje, udało ci się kończyć główny wątek fabularny, a możesz nadal polować, rosnąć i ewoluować. Zapłetwiście. <laughs> Maneater, Maneater, postępy gracza, <laughs> poziom gracza, 30 mega. Udało ci się znaleźć gałąź ewolucji 26 na 26, czyli max. Ranga niesławy 10, czyli max. Czas gry niecałe 10 godzin. No nieźle, w 10 godzin zrobić całą grę na 100%. I mamy wszystko na 100%. Nie no, świetnie. No i w sumie rekin ponownie powraca do miejsca pełnego spokoju.
Once more, the sharks back to this place of centered calm.
O tak, epizod 9.
Afterek, okej. Gratulacje, ukończono w 100%. Zrobiliśmy grę w 100%. Co, jest jakiś quest jeszcze, czy już nic nie ma? Nie, zdecydowanie nie ma nic. To już wszystko znikło. Ta, zrobiliśmy wszystko, co w grze było możliwe. Mamy każdą mapę na 100%. To mamy na 100%, mamy wszystkie rzeczy odblokowane. Pokażę wam jeszcze raz, co dokładnie w tej grze jest. I to w sumie tyle. Możemy na koniec jeszcze, nie wiem, ubrać się w bioelektrycznego, bo moim zdaniem jest najładniejszy ze wszystkich rekinów. No, bioelektryczne ciało, bioelektryczne płetwy i bioelektryczny ogon. No i mamy wszystko bioelektryczne, to jest nasz piękny bioelektryczny rekinek. A co do questu, gdzie były questy? Tu już pamiętam, że był quest, tu był quest. Tak, wszystko jest zrobione. Czyli tu nie ma. Nie, nie ma, tak, nie ma nic do zrobienia. Wszystko zrobiliśmy. Gra na 100%. Pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej tego typu gier, będziecie pisać w komentarzach nazwy tego typu gier. Możliwe, że rozpoczniemy Subnautica za jakiś czas, bo nie powiem, że gry związane z wodą, rybami, rekinami, w ogóle z takimi innymi rzeczami są ciekawe, fajne są. Ciekawe są, fajne. I teraz dziękuję każdemu, kto oglądał od początku serii do samego końca. Jesteście najlepsi. Mam nadzieję, że inne serie też u mnie będziecie oglądać. Teraz dziękuję wszystkim za oglądanie. Żegnam z Maneatera i bye bye!